Z nami cały czas Porywacze Ciał, Katarzyna Pawłowska, Hubert Kożuchowski. Witam jeszcze raz.
To my właśnie.
To my.
Porywają ciała na spektaklach i nie chcą o swoich spektaklach opowiadać, no bo na spektaklach trzeba po prostu bywać i odczuć tak osobiście, co się na nich dzieje. No i teraz powracam do pytania, które już zadawałem na początku programu. Czy jesteście w stanie zagrać drzewo? Bo często się mówi, czy też są anegdotki różnego rodzaju, kiedy ktoś startuje do szkoły teatralnej i się nagle okazuje, że komisja każe zagrać zsiadłe mleko na przykład.
Mhm. No tak, pękającego bąbelka, śmierdzące na przykład klamerki, różnie może być.
No właśnie. No i jak to wtedy zagrać?
Włączyć sobie adrenalinę po prostu, <laughs> bo wyobraźnię każdy ma.
No ale, bo nie, no właśnie, nie, bo wydaje mi się, że wszyscy chyba myślą o tym za bardzo dosłownie, że jak trzeba zagrać tą klamerkę, to trzeba się po prostu w klamerkę wygiąć.
I też można, jak ktoś się super umie wygiąć, to
Ale chyba tu chodzi bardziej o takie umysłowe podejście.
ja myślę, że o wszystko chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu coś ciekawego zrobić, bo to jest tak, że jak przychodzą ludzie, zdają do tej szkoły teatralnej, ta komisja siedzi już tam tą 10. godzinę, powiedzmy, no to trzeba, oni już po prostu są tak znudzeni i naprawdę trzeba wymyśleć coś, co zaskakuje, coś, to tak samo jak widz, który przychodzi i jak widzi na scenie coś, co jest przewidywalne i wie, co za chwilę się wydarzy, to trochę sobie podsypia, prawda?
To tak jak z polskimi komediami romantycznymi, że wiadomo, co się wydarzy.
<laughs> No może, aczkolwiek no też można to oprzeć swoją uwagę na wspaniałej, profesjonalnej grze, prawda?
No, można.
Zawsze można na czymś <laughs> się skupić. Natomiast tutaj myślę, że należy iść absolutnie na całość.
Ale dodam tylko, że drzewo, czyli granie drzewa, bycie drzewem, to jest jeden z elementów, który u Kaśki pojawiał się już kilkakrotnie na
Mhm.
Naprawdę?
warsztatach. Tak, i robiliśmy drzewo. Drzewo, które zalewa woda, drzewo, które schnie.
Aha, no jeżeli chodzi o głos, tak, to są takie ćwiczenia.
No dużo tego było. Tak, o głos, o emocje, o taką historię emocjonalną tego drzewa. I byliśmy drzewami.
No tak akurat faktycznie, ale to tak naprawdę, no może faktycznie lubię motyw drzewa, bo drzewo jest czymś naturalnym, prawda, ma swoje korzenie, kojarzy się z czymś, z przyrodą, z czymś takim spokojnym, zharmonizowanym, prawda, drzewo genealogiczne, czyli czerpiemy z naszych przodków i tak dalej, <laughs> więc...
Zdecydowanie byliśmy drzewami.
No i właśnie, ile nagle pomysłów się pojawia u was? To są ludzie z otwartymi głowami.
<clears throat> No, a propos właśnie, przepraszam, a propos właśnie tego drzewa, to mówiąc o tym drzewie, przypomniałeś mi to, że akurat w książce, która powstała, Magda Grenda, pani profesor Magda Grenda napisała, pani doktor,
Mhm.
Doktor.
przepraszam, w tym roku napisała książkę Teatr Porywacze Ciał, to tam właśnie przeprowadza z nami wywiad i na końcu, już nie pamiętam, jakie to było pytanie, w każdym razie ja tam piszę, że tak, aha, o marzeniach. Ja piszę, że ja bym tak chciała sobie po prostu wybiec gdzieś tam właśnie do lasu i udawać szczęśliwe, nagie drzewo. Nie? No i to tak właśnie to drzewo, <laughs> no ale bez podtekstów absolutnie, <laughs> ale chodzi o tą wolność taką, wiesz, absolutną wolność taką.
O, taka parabola. Rozumiem.
Oprócz waszego teatru Porywacze Ciał macie także studio aktorskie Porywacze Ciał, do którego zapraszacie amatorów, totalnie.
Amatorów i nie tylko, zawodowców również. To może być świetna, świetna mieszanka wybuchowa.
Którzy mogą się podszkolić albo stworzyć z wami coś ciekawego. I ja tutaj mam, chyba to z waszej strony. Zapraszamy gorąco na warsztaty aktorskie skierowanie do wszystkich zainteresowanych pomyślnie zdanym egzaminem do szkoły teatralnej. Gwarantujecie to?
Nie, <laughs> nigdy się tego nie zagwarantuję, bo tak naprawdę to jest kwestia szczęścia. No ja znam osoby, które według mnie, które przygotowywałam, bo warsztaty prowadzę od 20 lat tak naprawdę, i to były osoby, które zresztą z nami już do tej pory też grają w różnych spektaklach, bo uważam, że są genialnymi aktorami.
Mhm.
Próbowały po 3-4 razy i się nie dostały do szkoły teatralnej.
No i z czego to wynika? Bo może oglądają nas właśnie adepci takiej szkoły, którzy by chcieliby wystartować i nie wiedzą jak. No to czego to
Niech startują do nas na
<laughs>
zależy?
warsztaty, no.
Niech startują. Wiesz, to jest też tak, że my przyjmujemy inaczej, mnóstwo osób, mnóstwo aktorów, amatorów, którzy z nami współpracują w tej chwili, czy współpracowali, to właśnie były osoby gdzieś wyhaczone, w cudzysłowie, z warsztatów.
Potwierdzam, tak. Ja tak zacząłem.
No proszę.
Bo to może jest taka nasza właśnie cecha, że charakterystyczna naszego teatru, na warsztatach szczególnie to, z czym się, co mocno nas, w którą stronę nas mocno ciągnie, czyli to jest wydobywanie osobowości i konkretnych uzdolnień, cech, jakiegoś szaleństwa, czy jakiegoś zakrętu, przekrętu <laughs> znanych osób. Że to nie jest tak, że chcemy po prostu zrobić maszynki do wyrabiania aktorstwa czy teatru, tylko właśnie chcemy pomóc ludziom wyciągnąć z nich te ciekawe, bo każdy właściwie jest ciekawą osobowością, ale często jesteśmy gdzieś tam trochę może poblokowani, czy nie wiemy, jak to wszystko wydobyć na zewnątrz.
A jak to robicie? Co się dzieje u was na warsztatach?
No, metoda jest ciekawa, ja mogę powiedzieć, bo byłem z drugiej strony, bo z Kasią poznałem się właśnie dzięki warsztatom. Trafiłem do Kaśki Pawłowskiej na warsztat. Zresztą nie wiedziałem, czy to mi się uda, bo nie wiedziałem, czy tak można do porywaczy ciał przyjść na warsztaty.
Co ty, wstydziłeś się?
No nie wiedziałem, no bałem się trochę, nie wiedziałem, co tam się stanie, <laughs> bo to jak już przyszedłem na studia do Poznania, to wiedziałem, że jest taki teatr Porywacze Ciał i trochę się bałem tego teatru Porywacze Ciał. No ale Kaśka
Widzisz, ploty potem jakieś chodzą.
Porwali cię.
no porwali mnie, tak.
Ale
Kaśka ma swoją metodę na pewno na pracę z człowiekiem.
z człowiekiem.
No z człowiekiem, z takim człowiekiem jak ja, czy z każdym innym, bo faktycznie na warsztatach bywają ludzie w różnym wieku, różnej płci, różnego wykształcenia, o różnym doświadczeniu teatralnym. Ja gdzieś tam też się ocierałem o teatr przez całe życie, to był bardziej teatr amatorski, a dzięki tym warsztatom Kasi właściwie zająłem się już teraz zawodowo teatrem, bo nic innego nie robię. Odszedłem z korporacji, Kasia zmieniła moje życie właściwie, można powiedzieć.
No i proszę bardzo, metamorfoza poprzez teatr.
No. Zupełne.
A metoda jest bardzo ciekawa. Kaśka dużo pracuje na intuicji, na pewnych, oprócz tego, że daje bardzo mocne podstawy tego aktorstwa, czego ja oczywiście nie wiedziałem. Potem dowiedziałem się, że tu jest emisja głosu, to jest ustawianie głosu i tak dalej, ekspresja ciała. Z tym, że to wszystko u Kaśki dzieje się tak bardzo,
Nie wiadomo kiedy.
no nie wiadomo kiedy właściwie.
<laughs>
Ale dokładnie, co się robi na takich warsztatach?
No wyciąga się. Kaśka potrafi poprowadzić człowieka w taki sposób, żeby się otworzył.
Do każdego trzeba mieć indywidualne podejście, bo każdy jest inny. Jeden od razu się za bardzo otworzy i potem po 5 minutach umiera z tego, że za dużo z siebie dał, prawda? A inny się zamyka przez 3 godziny i jeżeli się do niego nie ma odpowiedniego podejścia, nie naciśnie się na odpowiedni guziczek, no to po prostu się nie otworzy. A chciałby, bo zazwyczaj przychodzą na te warsztaty osoby, które bardzo chcą, bo te warsztaty właściwie przyciągają specyficznych ludzi. I nie ma tak, że ktoś z przypadku się pojawia. <laughs> To jest jakby wpisane w historię, że pojawiają się te osoby, które mają się pojawić akurat na tych warsztatach.
No tak. No to super, słuchajcie, fajnie było was poznać dzisiaj w programie. Może powiedzmy jeszcze o tym, kiedy najbliższe warsztaty się rozpoczynają.
Nam również.
No, warsztaty, pierwsze warsztaty, właściwie pierwsza część tych warsztatów, czyli takie warsztaty darmowe, na które może przyjść każdy, żeby zobaczyć, na czym one polegają, odbędą się już jutro. Odbędą się o 17:30 w Republice Sztuki Tłusta Langusta przy Gwarnej 11.
Tłusta langusta.
To jest nowe miejsce, bardzo ciekawe, taka przestrzeń, która właśnie tworzy możliwości tego.
I co będziecie tam robić?
No będziemy warsztatować, <laughs> będą różne ciekawe rzeczy.
Ale, no bo nie, ja dlatego pytam cały czas, co robicie dokładnie, bo wiele ludzi, którzy nie byli nigdy na warsztatach teatralnych, nie wiedzą, co się dzieje.
No tak, mogą nie wiedzieć, z czym to się je. No.
W sensie zaczynacie i co?
Przede wszystkim zapraszamy do luźnego, znaczy zapraszamy, prosimy o przyniesienie luźnego obuwia i stroju, ponieważ mnóstwo rzeczy wykonujemy takich fizycznych. Nie powiem jak na WF-ie, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby rozluźnić ciało, żeby poznać swoje ciało, reakcję swojego ciała i reakcję swojej psychiki na różne sytuacje.
No, często też na boso właściwie, nie?
Ale są to, myślę, ćwiczenia bardzo przyjemne. Bardzo często zaczynamy od masażu. <laughs>
O, to chyba przyjdę.
<laughs> Zapraszam, zapraszam.
Ale tylko na masaż. <laughs>
<laughs> Wiesz co, ja myślę, że to jest tak, że jak zacząłbyś od tego masażu, to wszystko się dzieje tak elastycznie i podskórnie, że w którymś momencie nawet nie wiedziałbyś, że po prostu mówisz tekst <laughs> już z interpretacją. Bo to jest właśnie taki, no tak, to wszystko bardzo naturalnie staram się przynajmniej przeprowadzać bezboleśnie. O.
No i to jest piękna idea. To jest piękna idea, która bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi o teatr, o w ogóle warsztatowanie samego siebie, bo faktycznie ja nadal uważam, że otwiera się i umysł, i ciało poprzez takie warsztaty i mi też podczas mojej półtorarocznej gry w Teatrze Krakowskim też dużo dało. Ja czułem, że po tym półtora roku jestem totalnie kimś innym.
Mhm.
W sensie nie, jestem cały czas tą samą osobą, ale potrafię i doceniam wiele więcej rzeczy.
Tak, bo to rozwija człowieka. Mhm.
Więc i Państwa zapraszamy na spektakle i na warsztaty Porywaczy Ciał. Niech porwą Was totalnie. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Może
Z chęcią.
Z ogromną chęcią.
gdzieś na Waszym spektaklu. Przyjdziemy Was podejrzeć okiem naszej kamery.
Zapraszamy.
A teraz krótka przerwa, no i zagrają chłopacy także z Poznania. Audiofils, chyba ich znacie.